Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz. Te państwa niebo włoskie, jak o nim słyszałem. Błękitne, czyste, wszak to jak zamarzła woda. Czyż nie piękniejsze stokroć wiatr i niepogoda? U nas dość głowę podnieść, ileż to widoków, ileż scen i obrazów z samej gry obłoków. Bo każda chmura inna, na przykład jesienna pełźnie jak żółw leniwa, ulewą brzemienna i z nieba aż do ziemi spuszcza długie smugi jak rozwite warkocze. To są deszczu strugi. Chmura z gradem jak balon szybko z wiatrem leci. Krągła, ciemnobłękitna, w środku żółto świeci. Szum wielki słychać wkoło. Nawet te codzienne. Patrzcie państwo, te białe chmurki jak odmienne. Zrazu jak stada dzikich gęsi lub łabędzi, a z tyłu wiatr jak sokół do kupy je pędzi. Ściskają się, grubieją, rosną nowe dziwy. Dostają krzywych karków, rozpuszczają grzywy. Wysuwają nóg rzędy i po niebios sklepie przelatują jak tabun rumaków po stepie. Wszystkie białe jak srebro, zmieszały się, nagle z ich karków rosną maszty, z grzyw szerokie żagle, tabun zmienia się w okręt i wspaniale płynie cicho, zwolna po niebios błękitnej równinie.